Cześć, witaj, Lena Murawska, Czasobalans. Zaczynamy kolejny odcinek, kolejny fragment porządkowania od tego, co już mamy zrobione, żeby mieć poczucie, że się idzie do przodu. I teraz tak, poznawanie świata yy, i doskonalenie czytania przygotowane dla koleżanki yy, jako dodatek w prezencie. Yy, dobra, książki sprzedażowe, już dwa stosiki, książki o ani z y, części, ani z Zielonego Wzgórza, które chciałabym dokompletować za jednym razem, albo zgarnę to razem i potem po prostu robiąc fotki do sprzedaży y, będę to wstawiała. Książki y, o ziołach, naturolecznictwie, które chciałabym skompletować w pakiet, albo i nie, po prostu zobaczymy, jak to się będzie sprzedawało. To jest jeszcze do ogarnięcia, a to są cztery stosiki. Końcówka z poprzedniego nieskończonego odcinka, ponieważ syn wrócił do domu, i, a nie uprzedziłam go, że będę nagrywać i nie wiedziałam, czy się odezwie, więc nie chciałam tutaj przerywać swoich wielkich wywodów. I przeniosłam z ławeczki pozostałe stosiki i zasada jest ta sama, że jeśli nagranie wyjdzie mi krótsze niż, przełożę tu do góry, żeby nie odwracało naszej uwagi, ale krótsze niż dziesięć minut, to przejdę do następnego stosu po to, żeby zgrać jak najwięcej. Leśne rośliny zielarskie. To jest też coś, co uratowaliśmy, ale chcę zostawić, chcę przeznaczyć na sprzedaż. Zioła w domu z przyjaciółki. Ciekawe, wydanie trzecie, ale ciekawe, który rok. Nie jest napisane. Przynajmniej tu na szybko nie widzę. Cena sto złotych. Zobaczmy. Może jeśli ty widzisz, no to będziesz wiedzieć. A ja tu na szybko nie widzę. Nie widzę. Dobra, ale to też do ziołolecznictwa. Domowa apteczka tak samo. Nalewki, olejki też jak najbardziej na sprzedaż. Zioła i ich stosowanie podobnie na sprzedaż. To książka mojej mamy. Sporo swego czasu interesowała się ziołami. Ja też mam taki zryw, ale wydaje mi się ziołolecznictwo i leki roślinne. Ale wydaje mi się, to nie jest książka mojej mamy, to jest to, co uratowaliśmy, pięćdziesiąty ósmy rok. Ale wydaje mi się, że mi chyba troszkę lepiej idzie z ziołami niż jej szło. A to jest nic innego jak książka dla dorosłych, Kama Sutra, która zostaje z nami na półce, bo czemu nie, jest ładnie wydana, efektownie wygląda, więc niech będzie. Tylko trzy minuty. Dobrze, rząd szybkich decyzji, kolejny stosik.
Miron Białoszewski, Pamiętnik z Powstania Warszawskiego. Widzę już, że przeznaczony na sprzedaż. Choć znana książka. Jestem z wami. Trzecia pielgrzymka. Tu zdecydowałam się zostawić tą książkę dla siebie. Modlitewnik Pielgrzyma. To jest z siódmego czerwca dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Byłam, gdy papież był w Bydgoszczy. Mój ojciec interesuje się takimi rzeczami, a ja nie chcę tego oddawać ani sprzedawać, więc jak najbardziej wędrują jako pierwsze do torby. Kornel Makuszyński, Bezgrzeszne lata. Widzę już, że książka przeznaczona do sprzedaży. Tadeusz Hołuj, pierwsza i druga część, Róża i płonący las. Widać, że chyba ja tu byłam. Książka troszeczkę podniszczona, ale jeśli komuś zależy, być może będzie chciał kupić. I jeżeli będzie pytanie o tą książkę, na pewno będę informować. Canaris, Jan Gajewski. Widzę już, że przeznaczona do sprzedaży, zatem idzie do sprzedaży. Biblioteka Narodowa, Franciszek Zabłocki, Fircyk w zalotach. Już widzę, bardzo ładnie zresztą zachowany stan. Już widzę, że zdecydowałam, że chcę ją sprzedać. Leki z Bożej Apteki w bardzo retro szytej wersji. Książka. Widzę, że zdecydowałam się na sprzedaż. Nie ma roku, ale to jest coś bardzo, bardzo, bardzo antycznego i zabytkowego. Dobrze, wystawię, zobaczymy. O, nasi weseli mieszkańcy osiedla gdzieś znowu w tle są słyszalni. Chociaż pies odpoczywa, nie, jednak nie odpoczywa, jak chcę zamknąć. Dobra, wpuszczę psa. Ojejciu, jakie mam brudne szyby. No dobra. Mycie okien nie jest jakimś takim najbardziej mega zadaniem i oczywiście pies zaczyna wędrowanie. Dobra, zostały dwie książki. Udręka i Ekstaza. Część pierwsza, która idzie do sprzedaży. Wędruje na stosik. Nie chcę przeczytać źle Autora, ale opowiadania, czterdziesty dziewiąty rok. Być może będzie ktoś szukał. Jak najbardziej wystawiam. Dobra. Dwa stosiki, sześć minut, ale myślę sobie, że te dwa pozostawię na kolejny odcinek, który będzie zamykał sprawę. No wiem, torba nie jest najfajniejsza. A, moje papcie pewnie też, ale dobra. Nie brudzi, spokojnie, wiem, że trudno w to uwierzyć. Nie każdy będzie zadowolony, że ta tematyka wylądowała w takiej torbie, ale też chodzi mi o to, by była to torba, na którą zawsze można liczyć. Więc tak to wygląda. Spróbuję rozjaśnić. I w kółko. Rozwojowe o świecie do nauki czytania to będzie pakiecik dla koleżanki. To są rzeczy na sprzedaż. Tu szukamy serii Ani z Zielonego yy, Wzgórza. Ziołolecznictwo, kubka rośnie. Być może razem, być może osobno będzie sprzedawane. Dobra, tyle ode mnie i yy, kolejny raz to będą dwa ostatnie stosiki, a tu jest stosik do zapytania męża, czy to ma zostać, czy nie. Ok, tyle ode mnie. Do następnego odcinka. Obserwuj czasobalans. Cześć.